Witam Was już w siódmym dniu Vlogmasu. Zobaczcie, to już jest siódmy dzień. Mamy jakieś takie, wiecie, słońce. Ja umyłam włosy. Jak widzicie, mam burz, bo wysuszyłam, ale dałam za dużo termoochrony, bo mam taką w mleczku i po prostu mam takie te włosy średnio odbite od nasady. W ogóle pasowałoby też się umówić, słuchajcie, do jakiegoś fryzjera, bo jak widzicie, już ten odrost jest. To już jest dosyć, zobaczcie, jaki już mam odrost. Patrzcie. Z tego względu, że górę sobie robiłam sama we wakacje, więc, więc tak, o, i właśnie mam zawsze problem, zawsze problem mam z ułożeniem tych włosów, także dzisiaj taki domowy vlog, może gdzieś się przejedzie, może jakiś spacer, także Wam wszystko pokażę i w ogóle Wam bardzo dziękuję za każde obejrzenie vlogmasa, naprawdę. Tak jak mówiłam, nawet dziesięć osób to dla mnie to jest super i dużo, także bardzo Wam dziękuję i zapraszam na dzień z nami. To jeszcze chciałam Wam powiedzieć, bo patrzę się tutaj w podgląd, przednią kamerą nagrywam, bo potrzebuję jakiegoś ładnego tuszu do rzęs. Także liczę na Was, że mi polecicie jakiś dobry, fajny tusz do rzęs. Jestem team, słuchajcie, wysokie skarpety. Cały czas bym mogła nosić takie wysokie, więc dajcie znać, kto jest team wysoka skarpeta. Zapraszam Was z nami na taką mini wycieczkę do miejscówki, która się nazywa Beach, Skansen Beach. Teraz jest tutaj wioska Mikołaja i wierzcie mi, że jest przepięknie. Jest taki kościół, który jest z roku tysiąc pięćset któregoś. Ja sobie tutaj właśnie szłam tą alejką, wszędzie czapki Mikołaja, ognisko, duży samochód do robienia zdjęć, klimat, muzyka. My jeszcze byliśmy, jak było widno, więc wieczorkiem to robi zupełnie fajny klimat. Są też zwierzęta, które możecie pooglądać. Ja tutaj właśnie głaskałam wielbłądy, które są prze, przemiłe i tak pozytywnie nastawione do ludzi. Zobaczcie sobie tutaj, ja tylko, no ja to jak zawsze zobaczę zwierzę, to muszę pogłaskać. To już tak, to jestem właśnie cała ja. O, a tutaj jeszcze były takie zwierzątka i tutaj paliło się kolejne ognisko, przy którym było naprawdę mega ciepło. O, proszę bardzo, jelonki. A tutaj weszłam do chatki Mikołaja i wstęp kosztował, uwaga, aż pięć złotych, więc mega tanio. Zobaczcie, taki klimat, takiego starego kredensu, muzyczka, stary piec, w ogóle te chaty są przywiezione z jakichś innych różnych miejsc w Polsce i właśnie tutaj odrestaurowane i zrobione w takim klimacie. No, wierzcie mi, że jeżeli ktoś ma dzieci, to tym bardziej musicie tutaj pojechać, bo jeszcze Jest cały czas ten właśnie taki klimat świąteczny, więc polecam. Ja sobie tutaj usiadłam, słucham muzyczki, no naprawdę jest miło. Witam się z Wami z mojej garderoby. Światło jest trochę do bani, ja sobie układam puzzle. Byliśmy, jak możecie zobaczyć w poprzednich klipach, w fajnym miejscu. Oznaczę Wam oczywiście lokalizację. Zrobiliśmy kilka fajnych zdjęć. Zobaczyłam chatkę Mikołaja. Tak wiem, ta garderoba prosi się o to, żebyśmy zrobili w niej porządek. I myślę, że zrobimy to na dniach, przed choinką, przed ubieraniem choinki, bo serio muszę to zrobić. A jeszcze Wam coś zdradzę, że zamówiłam kolejną kurtkę. A kurtek... Stawmy to bez komentarza. Dzień dobry vlogmas w dniu ósmym? O Jezu, już nie wiem, dzisiaj ósmy jest chyba dzień. Aż nawet nie wiem. Także witam Was serdecznie i zaczynamy ten dzień. Ja jeszcze nie ogarnięta, niedawno wstałam. Także tak. Mówisz? Lili, zobacz jak szybę wymaziałaś. Zobacz jak szybę wymaziałaś, tak. Zobaczcie, jak ona szybę wymaziała. Nie, ja po prostu już nie mam siły na tej... Co? No ma szajbę teraz, ona, no, nie wiem, coś sobie ubzdurała, że musi wejść do domu. Ja nie będę, ja nie każę wchodzić do domu, ja nie każę wchodzić. Czekajcie, zaraz wam pokażę. Ja po prostu kocham koty i nie wiem, czy ja wszystkie koty przyciągam, ale właśnie od jakiegoś czasu przychodzą do nas takie kotki. Tutaj jest taki bialuszek, ja na niego mówię. I one się cały czas razem trzymają. No i oczywiście co? No oczywiście daję, dałam im jeść, bo bym nie wytrzymała. No ale widać, że są swoją... Nie, no po prostu słuchajcie, ja przyciągam wszystkie koty, nie? To jest, to jest hit. A, tu jest aż takie leżenie, zobaczcie. Wow! Jezu, jakbym chciała go pogłaskać, bo on jest taki bialutki. Ale ty też jesteś fajna. To jest ona. No, fajna jesteś. Nie wiem, jak masz na imię, ale... <laughs> Jak się kula. A jest jeszcze taki nieufny. Znaczy jest nieufna, bo to też jest ona. Wyruszyłam na spacer oficjalnie, oczki splątane. Wyruszyłam na spacer. Coś jedzie za mną. Pierwszy raz odkąd... Jezus, nie pamiętam, chyba od tygodnia dopiero, czajcie. Dopiero od tygodnia mogę iść na spacer, bo lepiej się czuję po tej chorobie dziadowskiej. I, i idę. Najpierw pierwszy przystanek to wiadomo, idę do sarenek, pokażę Wam. Zrobiłam swoją pracę, więc wiadomo, mogę sobie iść się przejść, wrócę, to ogarnę wszystko, obiad i paznokcie, bo już są do zrobienia, zobaczcie. W ogóle jaki outfit mam dzisiaj. Yy, jasne, jasne dresy, najeczki, bo nie jest jeszcze, mówię, dzisiaj jest naprawdę bardzo fajna pogoda. Słoneczko świeci, do tego mam tą moją bluzę z misia ulubioną, pod spodem mam jeszcze jedną bluzę i kamizelkę.
I tak w ogóle to na pewno lepiej będzie mnie słychać, jak mówię przez tutaj, przez słuchawki. I tak się zastanawiam, czy nie podpiąć sobie mikrofonu, bo mam, który używam przy klientach, jak nagrywam wideo, żeby wiadomo, był ten dźwięk taki czysty. Więc zobaczymy jak... Zobaczymy, bo może, może podłączę też do tego telefonu i wtedy będzie mnie po prostu dużo, dużo lepiej słychać. Nie wiem, czy się po prostu nie ubrałam, słuchajcie, za ciepło. Ale też nie chciałam się znowu ubrać za cienko. Nie, no to jest zawsze odwieczny problem. Czy za cienko, czy za grubo. O, wieczne problemy. Ale powiem Wam, że pogoda jest dzisiaj naprawdę bardzo, bardzo tak trochę wiosną zajeżdża i ja już tęsknię, nie? Ogólnie kocham śnieg, ale wiosnę, wiosnę love so much. Naprawdę. I lato to wiadomo, nie? Ale lato w mieście, a lato na wsi to jest zupełnie, zupełnie dwie inne, zupełnie dwa inne aspekty przeżywania lata. Ktoś, kto się wychował na wsi, to, to zrozumie, o czym mówię.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we
Zobaczcie, ten mój pęk tutaj na pewno Was to rozprasza, bo ja sama jak patrzę w podgląd, znaczy nie, jak patrzałam przed chwilą, jak nagrałam kawałek, to mówię, nie, no to wygląda komicznie. Ale idę, tu mamy fajne miejsce do spacerów, czy do jeżdżenia na rolkach, na rowerze, na hulajnodze, cokolwiek, jak kto lubi. Ja idę, ale powiem Wam, że kawałek już przeszłam i, i po prostu jest mi tak gorąco. Nagrywam tą kamerką, tak zmieniam kadry. Słuchajcie, w ogóle to taką mam rozkminę, jak sobie tutaj idę teraz. I teraz będzie moja pogadanka, więc jak nie chcecie, to przewincie, bo zastanawiam się, czy, czy ludzie lubią oglądać właśnie takie naturalne vlogi, takie naprawdę totalnie naturalne, niewyreżyserowane, nie jakieś specjalnie zaplanowane gdzieś wycieczki, żeby tylko cokolwiek pokazać, tylko totalny taki natural. Czy ludzie jednak wolą taki przepych? Mi się, że ja sama po sobie lubię oglądać i takie, i takie, bo z takimi naturalnymi vlogami też możemy się bardziej mm, szybciej utożsamić, że, że po prostu wiele osób ma takie normalne życie. W tej godzinie jest o tyle fajnie, że, że nie ma tak dużo osób. Można sobie w spokoju pospacerować jeszcze. Niektórzy w pracy właśnie, w szkole. Także jest taki luz. No bo we wakacje tutaj powiem Wam tak spokojnie sobie przejść, to jest graniczy z cudem. YouTube się zmienia, wiecie, to się wszystko zmienia. Każde social media się zmieniają. Algorytmy, trendy, moda. Ale wydaje mi się, że YouTube mimo wszystko i tak jeszcze ma ten taki swój stary, wiecie, sznyt wśród, wśród innych platform i podoba mi się to, że, to, że jednak dla każdego tutaj też jest miejsce pod względem właśnie czy takich naturalnych treści, czy też bardziej takich fancy.
Że można sobie nagrywać, a gdzieś tam każdy będzie miał swoich odbiorców i prędzej czy później oni trafią gdzieś na Twój kanał i albo im się spodoba to, co tworzysz, albo im się nie spodoba i będą mogli sobie przejść dalej do innych twórców, albo zostać. Ja, tak jak Wam mówiłam, bardzo się cieszę z tych nawet mm, kilku e, dziesięciu wyświetleń, bo jest to dla mnie dużo, że ktoś poświęcił swoje dziesięć minut cennego czasu i obejrzał, a jak już zostawicie łapkę w górę i subskrypcję, to jestem w ogóle happy. Widok oddałabym za, za to, żeby przejść się alejką między polami wśród właśnie takiego wiejskiego klimatu. Oddałabym. Właśnie jestem, jestem na tyle, kurczę, we mnie płynie, jak ja się śmieję, wiejska krew. Mimo że lubię miasto, lubię styl miejski, wiadomo, wszędzie blisko, człowiek może sobie tu wyskoczyć, tam wyskoczyć, ale teraz te wsie też już się stały zupełnie inne, bardziej już zmodernizowane, bardziej już do ludzi. W tych mniejszych, mniejszych miejscowościach powstały żłobki, gdzie kiedyś to było nieosiągalne, więc już naprawdę to wszystko się i tak fajnie rozwija, ale się rozgadałam na pięć minut. Pewnie i tak coś z tego utnę. Moje sapanie. Właśnie sobie jakieś babcie idą. O, spacerują sobie. Także tak, nie jestem sama. Ostatnio tutaj szłam wieczorem i trochę miałam takiego stracha. Powiem Wam, że ja jestem strachliwa. Pod takim względem tutaj jestem zawsze taki chojrek, a jeżeli chodzi o ciemność, jakieś wyjścia gdzieś, to, to, to jestem strachliwa. Dobra. W ogóle jeżeli chcecie coś do mnie napisać, macie jakieś do mnie pytania, cokolwiek, to wpadajcie na mój Instagram, ja Wam go podepnę, bo nigdy nie podpinałam. To jest mój stary Instagram, który reanimowałam właśnie też ze względu na YouTube'a, Martinela J, tak samo jak na YouTubie, żeby po prostu łatwiej było mnie znaleźć. Dobra, ja idę dalej i wracam do domu i robimy obiad.
Was troszeczkę później. Ja właśnie byłam w Rossmannie. Słuchajcie, cały czas coś... Bo ogólnie to było tak, zamówiłam, wiecie, do odbioru z Rossmanna zamówienie, po czym... Po czym weszłam do Rossmanna i mi się przypomniało, że jeszcze nie mam tuszu, nie mam tego i właśnie pokażę Wam. Kupiłam tak płyn do płukania standardowo, papier toaletowy, który sobie z dołu już przyniosłam, bo mamy kilka łazienek i po prostu, wiecie, tak latam. Oczywiście chusteczki mokre muszą być standardowo. Kupiłam dwa lakiery. Zaraz Wam pokażę jakie. Tusz do rzęs, nie wiem, nie miałam go nigdy, nie wiem czy jest dobry, ale ten mój teraz to jest okropny. Tak mi się kruszy, że mnie wkurza to. No i dobra, teraz tak. Wzięłam ze Stars lakiery, bo wiecie, jak do domowego użytku to stwierdziłam taką, aha, dobra, już to widzę, jak to widać. Czekajcie, muszę Wam pokazać.
Mm, taką czerwień, zaraz mi upadnie, taka klasyczna czerwień, taka wiecie, taka świąteczna. Zaraz odwrócę kamerę, to Wam pokażę, a drugi się nazywa Red Planet i jest takim winkiem. Także jego będę dzisiaj sobie robić. Na pewno. Czekajcie, odwrócę kamerę i już Wam pokażę. To jest e, ten kolor, którym ja będę, bo widzicie, jakie mam paznokcie, ja będę dzisiaj sobie robić, czyli to jest taka, no takie winko. Nie kończę paznokcie, ale zrobiłam sobie ten kolorek, co Wam pokazywałam. Troszkę musiałam jednego przedłużyć, ale już kończę. Więc tak, ale powiem Wam, że jestem już taka głodna, więc kończę, idę jeść kolację i, i tak. Zaraz Wam pokażę. O, taki jest ten kolorek. O, widzicie? Tutaj widać, Jezu, moja brudna lampa. Nie patrzcie na to.